Yo, siemanko widzowie, to jest taki odcinek, który nie jest w ogóle związany z Peżetem. Co się dzieje po nagrywkach? Więc se po prostu tak gramy i widzicie jakieś różne memy, co robimy po nagrywkach. Synku, synku! Jak ten dom wygląda?
Tak. Normalnie.
Kto to zrobił? Kto to zrobił?
Ci panowie z Media Expert.
Więc synku, skąd masz PlayStation 5?
Kupiłem sobie 2 lata temu, chłopie. Jak miałem 7 lat.
Ale ty nie masz pieniędzy przecież. Nie masz nawet telefonu.
Z komunii dostałem pieniędzy.
Dobra. Synek, chodź na wycieczkę jedziemy. A ty co uciekasz? Ty co uciekasz?
Ja wycieczkę mam tutaj na plaży.
Ej, ale szybciej. <laughs> Troszkę wolniej. Synek! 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 Synek!
Dawaj, zrobimy wyścig tutaj do basenu.
3, 2, 3.
3, 4.
Lan, dyn, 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 dyn.
3, 2, 1, już!
Pierwszy. Ja pierwszy. Dobra.
Ci panowie z Media Expert. Topię się, topię się! Pomocy!
Czekaj. Multiplayer, kari, cyk. Geniuszu, nie umieraj. Proszę, to twój dom. Geszczur, siad. A w ogóle takie pytanko, widzowie, szybkie do was. Jak wyłączyć takiego ala freecama?
Umieram.
Napiszcie w komentarzach, bo ja nie mogę go odpalić i nie wiem. Napiszcie w komentarzach.
Tata, patrz.
No to. Też tak umiem. Czekaj. A, action, Radgol. Ała.
<laughs> Co, wykrzywiłeś się.
<laughs> Ała. <laughs> Ale się wykrzywiłem. A ty gdzie?
Nie wiesz gdzie.
W latarni.
<laughs>
<laughs> Czekaj, ja coś robię, patrz. Patrz to. Akcjon.
Pum, pum.
Ui! Ale się wykrzywiłem. Ja pływam! Ja pływam! <laughs> Ja lewituję! Ja lewituję pod wodą! Ja pod wodą lewituję! Ja lewituję! Ja lewituję!
Ja zbyt lekki jestem. Ja unoszę się w górę.
<laughs> A ja jestem jakimś, nie wiem, jakimś powietrzem. Ja się unoszę. Ej, ale ciemno się w ogóle pod tą wodą. Jak się robi tu ciemno, to tu się bardzo ciemno robi.
Co?
No ma. Nikt nic nie słyszy.
Chodź, tata, chodź.
Ale ja mam...
Idziemy na zakupy.
Na zakupy!
Nic w domu nie ma.
Na zakupy o 18:00. Synek, czy ty jesteś normalny?
Albo do restauracji.
Restauracja jest w mieście, my mieszkamy nad morzem. Czyli daleko. Czyli daleko, dół. Dobra.
Jeju, co się stało z naszym domem?
Dobra, czekaj. Dobra, ja sobie przez płot przechodzę. Cyk. Synek, wsiadaj.
Gdzie tata?
Ej, wybiłem ci okno!
O.
<laughs> Wybiłem ci okno!
Te, chociaż mamy skrót.
No, w sumie wybiłem ci okno.
To dawaj tutaj jeszcze.
Dobra. Patrz. Proszę.
O! Ej, wiesz, że to był twój pokój.
A ja jeszcze w twoim. Ja jeszcze w twoim to wybiję.
Nie.
<laughs> O, twoim to wybiję.
Nie. Nie pozwolę. Nie!
<laughs> Uciekamy! Widzowie, dalej po prostu se kończymy i rozchodzimy się po nagrywkach i se zaś się umawiamy. Nara.